Drodzy wierni, niech dobry Bóg wam błogosławi w te święta, oby, oby, oby łaska Najwyższego była z wami przez cały, całą resztę tego roku i cały rok następny. Dzisiejsze czytania z trzeciej mszy Bożego Narodzenia, jak sam, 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 sam nasz mszalik wskazuje, dotykają najwię-, największych głębin Bożych. Czegoś, co jest największą tajemnicą tych rzeczy niepojętych, przepowiedzianych od początku świata, a niezrozumianych ani przez Żydów, ani przez żadne inne pokolenie ludzkie. Kiedy Bóg stworzył świat, czy tworzył świat, Bóg stworzył świat tak, by zawierał on jakieś podobieństwo i jakiś ślad Bożego bytu i Bożej wszechmocy. Mówimy o właśnie o śladach Bożych rozsianych w stworzeniu. Kiedy Bóg stworzył świat, stworzył świat księgą, która głosiła chwałę i wielkie dzieła Stworzyciela. I z litery tej księgi, zarówno te litery nieba, jak i ziemi, umiał odczytywać Adam, nauczono go tego. Adam oddawał cześć Bogu poprzez, poprzez stworzenie. W stworzeniu widział, nie, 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 nie wątpił, widział ślad Bożej potęgi. Widział Stwórcę w dziełach rąk Jego. Ta księga, do tej księgi zgubiono klucz. Po upadku, po grzechu pierworodnym, kiedy z naszych głów coraz więcej te wichry nieprawości wywiewały i wiedzy, i szlachetności, i dobra, coraz mniej zrozumienia także mieliśmy dla świata, coraz bardziej ten świat stawał się dla nas obcy. I niemal zapomniano wszystkie słowa Księgi Stworzenia. Cała ta księga stała się wielką tajemnicą, do której już prawie nikt nie miał dostępu. Zostały jakieś echa, jakieś resztki zwane objawieniem pierwotnym. Te echa kołatały się gdzieś jeszcze po czterech, po czterech kątach świata. Ale sama przyroda, sama natura, przestawszy być symbolem Bożym, czy symbolem Bożej potęgi i Bożej chwały, stała się niezrozumiała, stała się inna, często nawet groźna. Człowiek zagubił się w świecie. Wiedział, że jest to księga, wiedział, że ku czemuś wskazuje, ale już nie wiedział ku czemu. I oto z drugiej strony Bóg przecież tego świata nigdy nie porzucił. Mimo grzech, mimo upadek człowieka, drabina Jakubowa, można powiedzieć, zawsze łączyła niebo z ziemią. I aniołowie Boży schodzili i wchodzili w misjach powierzonych im przez Najwyższego. I oto Bóg poprzez swoich aniołów, a także sam osobiście podtrzymywał wiedzę, prawdę w świecie.
I oto naród wybrany, ten jedyny, który nie miał żadnego anioła stróża, bo sam Bóg był ich aniołem stróżem. Ten jedyny, który był bezpośrednio przez Najwyższego formowany i prowadzony ku wielkiej przyszłości, ten naród otrzymywał proroctwa, otrzymywał słowa, nie, nie, nie wiedział jeszcze, nie pamiętał już, do czego służy Księga Stworzenia, ale miał Księgę Tajemnic Bożych, Księgę Proroctw. I ta księga, nazywamy ją Starym Testamentem. I okazuje się, że w tym Starym Testamencie także są pewne wyjaśnienia, pewne klucze dla Księgi Natury. Kto studiuje Pismo Święte, kto studiuje proroctwa dane z wysoka, ten, ten zaczyna rozumieć, po co jest natura, dlaczego stworzenie jęczy i wzdycha w bólach rodzenia, jak mówił święty Paweł chociażby. Powoli i dzięki wielkim wysiłkom jakby człowiek odzyskuje, dzięki inspiracji z nieba, także wiedzę tą, którą miał na początku. Dlaczego o tym mówię? Akurat na Boże Narodzenie. Oto z tych resztek, z, tych, z, tych, z, tego, z tego objawienia pierwotnego, które uchowało się od początku czasów, zostało na tyle, by trzech mędrców rozpoznało znak dany przez naturę. Oto zapłonęła na niebie gwiazda, gwiazda nie byle jaka, nie jakiś meteor, który przemknął przez niebo, nie jakaś supernowa, która wybuchła, ale gwiazda wielkiego władcy, wielkiego króla. Związek między niebem a ziemią, między człowiekiem a, a, a pismem, którym, którym, że tak powiem, pisał Bóg stworzenie świata, jest bardzo ścisły, okazuje się. I mędrcy wyruszyli, ale nie mieli klucza, nie wiedzieli gdzie, do końca gdzie i kogo. Szukali troszkę na, na oślep. Wystarczyło wiedzy, by za-, zauważyć, by zwrócić uwagę na wielki znak. A z drugiej strony idą pasterze. Pasterze, którzy w swojej ciemnościach, w mroku nocy, skuleni przy ognisku, przy jakimś migotliwym płomieniu, można powiedzieć tym, tej lampce wiary czy otuchy, jaka, jaka, jaka tliła się jeszcze w narodzie wybranym. Skuleni przy tym, przy tym płomieniu nagle widzą światłość wielką. Oto aniołowie zstępują z nieba. Droga jest otwarta, droga królewska. Oto Syn Boży stał się człowiekiem i aniołowie znowu mogą biegać lekką stopą między niebem a ziemią. Już nie w ukryciu, ale w chwale, ciesząc się, można powiedzieć, promieniując tą radością z narodzin, z narodzin ich króla i władcy, który raczył stać się człowiekiem. I oto kolejne proroctwo, kolejne objawienie bezpośrednio z nieba prowadzi pastuszków, pasterzy ku Betlejem, tak jak trzech mędrców. Mędrcy szukają, mędrcy szukają, szukają odpowiedzi, wiedzą, gdzie ją znaleźć, wiedzą, który naród ma Boga za swojego przewodnika. Szukają odpowiedzi tam i okazuje się, że w Jerozolimie jest odpowiedź. Jerozolima wie o Mesjaszu.
Wie, kiedy ma się narodzić, bo zna proroctwo Daniela. Dokładnie już ten czas nastał. Wie, gdzie ma się narodzić, bo zna proroctwo chociażby Micheasza, mówiące o Betlejem. Wie, z kogo ma się narodzić, z dziewicy, czystej panny. I wie, kto ma się narodzić, Emanuel, Bóg z nami. Ten przepowiadany w psalmie samego króla Dawida, sto dziewiątym, rzekł Pan do Pana mego, zasiądź po mojej prawicy. Ten, którego sławi prorok Izajasz, ten, który dzisiaj przytaczany jest w proroctwach, o których mówi święty Paweł w liście do Żydów. Jerozolima wiedziała, kto przyjdzie, kiedy i gdzie. Królowie zyskali wiedzę i poszli. Objawienie, Stary Testament, spisane Księga Objawień, wyjaśniła im Księgę Natury. Można powiedzieć, klucz do, do, do tajemnic natury znajdował się w Piśmie Świętym. Otrzymali ten klucz i wyruszyli dalej. Doszli do Betlejem. Ludzie prostego serca, można powiedzieć prostacy, prowadzeni wiarą i nadzieją i pamięcią tego wielkiego wydarzenia, objawienia wszystkich chórów anielskich, idą do Betlejem i dochodzą do niego i znajdują Chrystusa. Natomiast Jerozolima pełna wiedzy i pełna proroctw siedzi na miejscu, nie rusza się. Jerozolima jest obojętna, a nawet w osobie Heroda Wielkiego jest wroga temu, co się dzieje. Zna dobrze, co miało się wydarzyć i wie dobrze, kto miał nadejść i nie chce. Jest obojętna, nie zależy Jerozolimie na, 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 na Mesjaszu. I to był pierwszy moment, w którym, można powiedzieć, zaczął się cały problem narodu żydowskiego. To nie ten moment, kiedy mówili krew nasza na, krew Jego na nas i na nasze dzieci. To nie ten moment, kiedy krzyżowali Go rękami Rzymian. To ten moment początku narodzin. Tu już jest problem. Jerozolima jest zbyt oziębła, zbyt, zbyt, zbyt letnia, by wyruszyć się ze swojego, można powiedzieć, leża i, wy, i pójść do Zbawiciela. Czego zabrakło? Zabrakło tej gorliwości, tej tęsknoty za dobrem, tego palącego, tego palącego płomienia miłości zabrakło. Jerozolima przestała, przestała dbać o dobro. I zgasła najpierw miłość, a potem z miłością zgasła w Jerozolimie wiara. I stała się ciemność tak wielka, że odrzuciła Mesjasza, nawet mając świadectwo wszystkich Jego cudów, nawet mając świadectwo Jego zmartwychwstania, bezpośrednie. Jerozolima nie chciała iść do Chrystusa, odrzuciła Go. Ludzie prości, tacy jak pasterze, mimo swoich grzechów, w nich jest i była tęsknota za dobrem. Oni chcieli dobra, oni chcieli też czynić dobro. Można przenieść całą tą historię na poziom moralny, na nasz poziom i powiedzieć, czym jest droga do Betlejem? Jaką drogą szli magowie, jaką drogą szli pastuszkowie? Szli do, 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 drogą dobra. Każda łaska, każda szansa, każde, można powiedzieć, kołatanie Boga do naszych drzwi, do drzwi naszego serca, to jest, to jest, to jest proroctwo, to jest objawienie. Ja na ciebie czekam, narodziłem się w Betlejem, chodź do mnie.
Wielokrotnie Bóg mówił przez usta proroków, a na końcu mówi, powiedział przez swojego jednorodzonego Syna, mówi święty Paweł. I wielokrotnie Bóg mówił na próżno, kołatał do serc, zachęcał, mówił, wielkie rzeczy dzieją się wśród was. Oto niebo zstąpiło na ziemię, chodź, chodź do Betlejem, znajdź tam to miejsce, które będzie miejscem, tym punktem twojego odniesienia, tą, tą osią świata, tym centralnym punktem, który da ci oparcie, który sprawi, że nie będziesz czuł się jak wygnaniec w obcym świecie. To miejsce, które wyjaśni, w którym wyjaśnią się wszystkie tajemnice twojego życia. I początek, i koniec, i to, co robisz, i to, czego nie robisz. To, kim jesteś, albo tym, to, kim nie jesteś. Chodź do mnie. Jerozolima nie ruszyła się, wielu poszło. Jesteście tutaj, można powiedzieć, drodzy wierni, jesteście świadectwem, czy może odbiciem zarówno magów, jak i, jak i pastuszków. Ale być może nie wszyscy z was. Być może nie wszyscy z tych, których znamy, są tutaj. Wielu słyszało o Chrystusie i nie chce do Niego iść. Dlaczego? Ponieważ oziębło ich serce. Nie ma w nim tęsknoty. Tęsknota została zabita przez brak dobra. Uschła zaraz potem. Kto nie czyni dobra, ten nie idzie do Betlejem. Kto nie czyni, nie wykorzystuje łask uczynkowych, ten nie idzie do Betlejem. Ten nie zbliża się do Zbawiciela. Ten wie, rozumie, obejmuje swoim umysłem i nawet zgadza się na wyroki Boże i nie robi nic, by do tego Boga się zbliżyć. I zostanie, tak jak Jerozolima, opuszczony. Zostanie sam. Zostanie jak takie pole ruin i zburzona świątynia, której do dzisiaj nie ma. Brakuje dobra, zabrakło dobra w Jerozolimie. Miłość jest płomieniem. Ta miłość do Boga jest płomieniem. Ta miłość odpowiada za tęsknotę pastuszków i magów. Ta miłość jest płomieniem, ten płomień potrzebuje pokarmu, a pokarmem jest dobro, dobre uczynki. Bo kiedy gaśnie, kiedy braknie dobrych uczynków, miłość stygnie. I coraz trudniej zobaczyć Chrystusa narodzonego w naszym bliźnim, w sąsiedzie, w ławce albo w sąsiedzie na jednej ulicy, czy sąsiadce. I kiedy miłość stygnie, kiedy gaśnie miłość, prędzej czy później i wiara zaczyna, zaczyna być przyćmiona. Światło wiary blaknie i coraz więcej cieni i dwuznaczności i coraz więcej zagubienia. Aż w końcu człowiek nawet boi się ruszyć z miejsca, bo nie wie, gdzie idzie, czy kolejny krok nie będzie krokiem w otchłań. Bo oślepł już zupełnie, bo nie ma w nim miłości i nie ma w nim światła wiary. Do tego prowadzi zaniedbanie dobra. Kto nie czyni dobra, ten do Betlejem nigdy nie dojdzie. I to chyba jest taka nauka moralna z tego, z tego, z tego święta i z tych, z tych postaci, które przez to święto się przewijają. Z pastuszków, z Heroda, z, z trzech mędrców.
Słowo stało się ciałem, zamieszkało między nami. Jeden raz mamy okazję dotknąć transcendencji. Jeden, jedyny sposób, przez który możemy, dzięki któremu możemy przejść przez sfery tego świata. Dlaczego tak mało z nas wykorzystuje to, by wydobyć się z tego więzienia, z tej niewoli szatańskiej, z tego upadłego świata? To jest wielka tajemnica. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.